Witam serdecznie. Dziś jest ze mną w studiu Marta Kacprzyk, radca prawny. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Marta reprezentuje kancelarię Biznesove. Kancelarię, która specjalizuje się w prawie gospodarczym. Obsługujecie przedsiębiorców. Stąd nasza dzisiejsza rozmowa i temat tej rozmowy, który dotyczy płatności za wykonane usługi, czy też generalnie płatności w obrocie gospodarczym. A dokładniej rzecz biorąc terminów tych płatności, bo tu sytuacja w pewien sposób się zmienia, ustawodawca wprowadza nowe regulacje, są nowe ustalenia. Porozmawiajmy o tym, tak aby nasi przedsiębiorcy, którzy nas teraz oglądają, mieli taką rzetelną z pierwszej ręki wiedzę, co zmienia się i na co zwrócić uwagę właśnie w tych kwestiach płatności.
Tak, ustawodawca zdecydował o wprowadzeniu zmian do obecnie istniejących przepisów, których celem było zmniejszenie zatorów płatniczych. Jak każdy przedsiębiorca wie, płynność finansowa jest czymś, co umożliwia funkcjonowanie. Brak tej płynności zdecydowanie zakłóca funkcjonowanie przedsiębiorstwa. I nasi klienci wszyscy zgodnie mówią, że dla nich to, że ich kontrahenci nie płacą, jest kluczowym i podstawowym problemem w ich bieżącej działalności, ponieważ nie mogą sobie zaplanować, nie mogą sobie przyjąć jakiegoś planu dla inwestycji, ponieważ nigdy nie wiedzą, czy ich kontrahenci będą im płacili. Oczywiście są różne, różne inne narzędzia typu factoring czy ubezpieczenia należności, natomiast nie wszyscy je stosują. I tutaj tym przedsiębiorcom naprzeciw wyszedł ustawodawca.
No właśnie, ustawodawca jakby poszedł na rękę, można by powiedzieć, czy ułatwił trochę życie tym, którzy wystawiają faktury.
Tak, przede wszystkim ustawodawca zdecydował o podniesieniu stopy odsetek, o których można żądać w przypadku opóźnienia w zapłacie transakcji handlowej. Ustawodawca podniósł tę stopę o 2 punkty procentowe. I celem tego jest spowodowanie tego, żeby kredyt był bardziej opłacalny niż kredyt u kontrahenta. Obecnie przy dzisiejszej stopie referencyjnej ta stawka odsetek ustawowych wynosi 9,5%, po zmianach 11,5%, więc być może niektórym przedsiębiorcom, którzy będą stawali przed dylematem, czy zapłacić fakturę, czy nie, będzie bardziej opłacało się zaciągnięcie kredytu niż kredytu kupieckiego.
W takim razie porozmawiajmy dalej o tym, co zmienia się w kwestiach terminów zapłaty, bo tutaj chyba dużych zmian nie ma.
Nie ma tutaj dużych zmian. Nadal takim terminem maksymalnym, który może być wprowadzony, jest 60 dni. On może być umownie przedłużony, natomiast może być umownie przedłużony tylko w wyjątkowych przypadkach.
Mhm.
I termin ten można oczywiście w umowie zmienić, natomiast nie może to być rażąco nieuczciwe wobec wierzyciela, czyli szczególnie jest to widoczne, jeżeli jest dysproporcja między podmiotami, czyli jeden podmiot jest bardzo duży, drugi bardzo mały, no to w takich sytuacjach taka zmiana nie będzie możliwa. Dodatkowo wierzyciel może odstąpić od umowy bądź też ją wypowiedzieć, jeżeli w umowie przewidziano termin zapłaty dłuższy niż 120 dni, czyli to są 4 miesiące, więc jeżeli mamy taką sytuację, to wierzyciel może wypowiedzieć tę umowę, czy też od niej odstąpić i wtedy te należności są wymagalne w terminie 7 dni od wypowiedzenia bądź też od odstąpienia od umowy. Więc to uprawnienie dla wierzyciela jest bardzo, bardzo korzystne. Istotne jest też to, że ustawodawca podzielił tutaj przedsiębiorców według nowych przepisów na dwie grupy.
No właśnie, to są grupy ze względu na wielkość przedsiębiorstwa.
Tak, ze względu na wielkość i mamy tak zwanego dużego przedsiębiorcę, który został postawiony w dosyć niekorzystnej sytuacji, jeżeli on jest dłużnikiem, czyli po pierwsze, on musi poinformować swojego kontrahenta, że jest tym dużym przedsiębiorcą i wtedy kontrahent może korzystać z tych uprawnień, które przysługują tym przedsiębiorcom, którzy nie są dużymi przedsiębiorcami. W takiej sytuacji duży przedsiębiorca nie może wydłużać terminu zapłaty ponad miarę.
Tutaj sama logika, ale też doświadczenie wielu przedsiębiorców mówi, że po prostu ten mały jest słabszy pod każdym względem, nie tylko finansowym, ale też organizacyjnym, prawnym i jemu trudniej przetrwać ten okres, kiedy nie dostaje zapłaty w tym wydłużonym okresie płatności, prawda?
Jemu trudniej jest przetrwać, ale jemu trudniej jest też wynegocjować dobre warunki w umowie i dlatego bardzo często klienci proszą nas o pomoc w negocjacjach umowy, zwłaszcza gdy stają do negocjacji z dużym przedsiębiorcą, no bo tutaj pojawia się ta dysproporcja powoduje, że mniejszy przedsiębiorca czuje się lepiej, gdy korzysta z pomocy prawnika.
No właśnie. No właśnie, czyli tutaj ustawodawca idzie trochę na rękę, znaczy nie trochę, mocno na rękę właśnie tym małym przedsiębiorcom, wprowadzając to rozgraniczenie. Popatrzmy jeszcze co dalej. Jakie dalsze ustalenia obowiązują te dwie strony?
Przede wszystkim tutaj już co do ustaleń między stronami, to ustawa już nie ingeruje, nie wprowadza aż tak daleko idących zmian. Natomiast pojawiły się konsekwencje dla dużych przedsiębiorców za przedłużanie terminu płatności.
No właśnie.
I przede wszystkim to duży przedsiębiorca musi wykazać, że to wydłużanie terminu nie jest nieuczciwe względem wierzyciela. Więc tutaj to duży przedsiębiorca będzie musiał wykazać, że były negocjacje, że mały przedsiębiorca miał realną możliwość wpływania na treść umowy i że rzeczywiście nie wpłynie to negatywnie na jego funkcjonowanie. Więc tutaj jest to przerzucenie ciężaru dowodu na dużego przedsiębiorcę. Poza tym mamy też możliwość nakładania kar na dużego przedsiębiorcę, który stosuje rażąco nieuczciwe terminy płatności. Jak będzie to weryfikowane na ten moment nie wiemy. Na pewno od 2020 roku te terminy płatności u dużych przedsiębiorców będą musiały być monitorowane i od kolejnego roku duży przedsiębiorca będzie musiał składać sprawozdanie do ministra właściwego do spraw gospodarki i to sprawozdanie będzie dotyczyło terminów płatności, jakich on stosował w poprzednim roku.
Czyli mówiąc inaczej, duży przedsiębiorca będzie pod stałą kontrolą ministerstwa, które to ministerstwo będzie monitorować, jak płaci swoim wierzycielom.
Tak. Dokładnie tak. I tutaj no, to jest ta tendencja, którą widać u nas ostatnio. Natomiast no, ewidentnie jest przesunięcie na niekorzyść dużych przedsiębiorców, ponieważ to na nich nakłada się duże obowiązki. Jest to z korzyścią dla mniejszych przedsiębiorców, więc pytanie, czy to się zrównoważy.
Mamy jeszcze inne narzędzia, które mają mobilizować do dotrzymywania tych terminów lub też nakładają pewne sankcje związane z tym. Mówimy tutaj o takim nowym taryfikatorze rekompensat. Co to znaczy? Do czego to służy?
Do tej pory ustawa przewidywała jedną stawkę takiej rekompensaty za dochodzenie roszczeń i to było 40 euro i ono się należało od dochodzenia roszczeń z jednej faktury. Nie miało znaczenia to, czy ta faktura jest na kwotę 1000 zł, czy jest na kwotę 100 tysięcy. Obecnie ustawodawca wprowadził taryfikator i ta najniższa stawka to jest 40 euro, ale już w przypadku roszczeń o powyżej 50 tysięcy jest to kwota 100 euro, więc w przypadku kilku faktur te 100 euro pomnożone przez kilka faktur daje już jakieś konkretne konkretne profity. Dodatkowo dochodzą te odsetki ustawowe powiększone, więc ten wierzyciel, który jest w jakimś stopniu pokrzywdzony przez to, że dłużnik opóźnia zapłatę, no będzie miał to w jakimś zakresie zrekompensowane.
To pewnie na jakieś koszty operacyjne, prawda, związane chociażby z tym, żeby odzyskać te zaległe płatności.
Oczywiście dokładnie tak. Oczywiście dla wierzyciela najkorzystniejszą opcją jest uzyskanie zapłaty w terminie, ale no jest to jakaś forma rekompensaty. I też to, co jest bardzo istotne i ma na celu ograniczenie handlu roszczeniami, może nie ograniczenie, ale no zmniejszenie korzystności handlu roszczeniami, to jest to, że te roszczenia o rekompensatę, one nie mogą być zbyte, czyli jeżeli ktoś sprzedaje swoje wierzytelności do firmy windykacyjnej, to firma windykacyjna nie może już dochodzić tych roszczeń.
Nie przejmuję tego.
Tak więc tutaj akurat mamy przepis na korzyść dłużnika.
W takim razie wypada podsumować wszystkie te zmiany. Na pewno mamy podniesienie oprocentowania za tych odsetek, prawda, o 2 punkty do 11,5% w skali roku.
Tak. O 2 punkty procentowe. To jest w tej chwili przy założeniu stopy referencyjnej Narodowego Banku Polskiego na poziomie 1,5%. Jeżeli ta stopa się zmieni, to tutaj też będziemy mieli zmiany.
Czyli to będzie dopasowane elastycznie.
Tak.
Nie zmieniły się terminy zapłaty i wynoszą nadal 60 dni.
Te maksymalne tak.
Tak? I mamy nowy taryfikator rekompensat, który jest uzależniony od wielkości faktury, wysokości faktury tego kontraktu. I jeszcze mieliśmy jedno ustalenie ważne, czyli ustawodawca wprowadza rozgraniczenie między tymi dużymi firmami i małymi podmiotami gospodarczymi, które mają być w tej sytuacji uprzywilejowane.
Tak, dokładnie tak.
Bardzo dziękuję za dzisiejsze spotkanie, za przybliżenie nam tych zmian legislacyjnych, które na pewno przydadzą się przedsiębiorcom. Te porady są rzeczywiście bardzo cenne. Przypomnę, że moim gościem dzisiaj była Marta Kacprzyk, radca prawny z Kancelarii Biznesove. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.